Wystawa, którą za chwilę Państwo obejrzą, ma olbrzymi wymiar edukacyjny i bardzo na tym nam zależało, by o tej trudnej dyscyplinie, o trudnych obiektach, które trudno pokazać w atrakcyjny sposób, opowiedzieć możliwie najciekawiej.
Proszę pamiętać też, że archeologia stricte jako sama archeologia nie jest tylko archeologią przedmiotów, to jest podejście dziewiętnastowieczne. Teraz mamy nowe metody, z którymi można zapoznać się na zewnątrz, a efekty tych metod możecie Państwo zobaczyć na górze. Wystawa w Muzeum Okręgowym przede wszystkim poświęcona jest okresowi wczesnego średniowiecza na terenie miasta Leszna. W zeszłym roku udało nam się odkryć pomiędzy Strzyżewicami a Zaborowem pozostałości grodu wczesnośredniowiecznego wraz z rozległą osadą. Ciekawostką jest to, że ta osada jest naprawdę rozległa, gdyż prawdopodobnie wraz z pobocznymi stanowiskami, których jest bodajże łącznie cztery lub pięć, o ile dobrze pamiętam, stanowi tak zwany kompleks osadniczy z tego właśnie okresu. Jest to bardzo rozległy teren. Przede wszystkim możemy zobaczyć to, co tak naprawdę odkryliśmy na terenie tego stanowiska numer trzynaście, czyli to jest przedstawione na ścianie naprzeciwko mnie wraz z zabytkami ruchomymi, które udało nam się znaleźć przede wszystkim w postaci fragmentów naczyń, gdyż to jest w archeologii najczęściej spotykane znalezisko. Natomiast tu akurat w tym wypadku bardziej istotną rolę gra, yy, grają pozostałości relikty właśnie tego, tego grodu i jego fortyfikacji. Udało nam się jednoznacznie potwierdzić, że odczyt magnetometryczny, który wykonaliśmy wcześniej na tym terenie, to pozostałości ewidentnie grodu, wału, konstrukcji tak zwanej izbicowej. To właśnie prezentujemy na tej wystawie. Okazuje się, że osadnictwo na terenie miasta Leszna sięga okresu wczesnośredniowiecznego, sięga początków państwa polskiego. W tym roku przypada tysiąclecie koronacji Bolesława Chrobrego. Jak widać, na terenie naszego miasta również działy się w tym okresie bardzo jakieś istotne rzeczy, jakie niestety nie wiemy, bo mówię, tak naprawdę na ten moment wiemy, że jest takie stanowisko, jest w stu procentach gród, natomiast jaką pełni funkcję, jak długo funkcjonował, jak funkcjonowała osada, co się działo tam, jak on upadł, kiedy powstał. Na ten moment nie mam jeszcze pytań, bo y, potrzebne są dalsze badania po prostu.